Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku na tym kanale. Wracam do Was po mojej krótszej nieobecności, bo jeszcze troszeczkę stęskniłam z siedzeniem przed kamerą. Mam nadzieję, że może część z Was chociaż czekała na kolejny filmik, tak więc jestem już z powrotem i nagrywam dla Was dzisiaj filmik Q&A, w którym będę odpowiadała na Wasze pytanka, które zadawaliście mi pod filmami lub wiadomości prywatnej, bo takie też dostałam. Tak więc dzisiaj sobie na te pytania odpowiemy. Mam tutaj wszystko przygotowane, tak więc za chwilkę już przechodzimy. I jeszcze muszę Wam tutaj na początku wspomnieć, że jeżeli macie jakieś kolejne pytania, które chcielibyście, żebym uwzględniła w kolejnym Q&A, to zadawajcie je tutaj w komentarzach. I co? Już nie przedłużamy, bo nikt nie lubi zbyt długich wstępów, tylko jeszcze muszę wspomnieć o tym, żebyście koniecznie zostawili subskrypcję, ponieważ około 90% z Was ogląda mnie bez subskrypcji, co jest dosyć przykre, bo Was to nic nie kosztuje. I zostawieniu łapki w górę, tak więc o to Was proszę. I co? Przechodzimy już do pytanek. Tak więc pierwsze pytanko, które dzisiaj tutaj mamy, które się pojawia dosyć często i praktycznie pod każdym filmem przynajmniej jedna osoba o to pyta, czyli pytanie, na jakim programie montowałam film. Słuchajcie, ja przez dłuższy czas filmy montowałam tylko i wyłącznie w iMovie, które jest już wbudowane jakby i w mój telefon, i w tableta i bardzo wygodnie mi się na tym programie montuje, ale przy nagrywaniu filmiku walentynkowego z filmami było mi potrzebne wstawianie zdjęć, więc to robiłam w InShocie i teraz właśnie z tych dwóch programów korzystam i są naprawdę bardzo fajne i jestem z nich zadowolona, tak więc to właśnie są programy, na których montuję filmy. Kolejne pytanko, raczej propozycja filmu, które też się pojawiało, czy zrobię kiedyś room tour? I tak, planuję dla Was zrobić room tour, to jest dosyć moim zdaniem ciekawy pomysł na odcinek. I chcę dla Was to nagrać, tylko do room touru trzeba się odpowiednio przygotować, wiecie, wszystko ładnie ogarnąć, poukładać, żeby prezentowało się estetycznie. No a to wymaga też troszkę czasu, tak więc na pewno nagram dla Was room tour, tylko jeszcze dokładnie sama nie wiem, kiedy ten film się po prostu pojawi, ale planuję. Kolejne pytanko w zasadzie z takiego dużego szeregu, które dostałam od jednej widzki, za co bardzo dziękuję, w ogóle dziękuję za wszystkie pytanka. Czy jestem w jakimś fandomie? Jeśli tak, to w jakim? Ja Wam muszę powiedzieć, że nigdy nie byłam dobra w nazwach fandomów, fanklubów, bo ja mam problem z zapamiętywaniem imion, nazwisk i dat. I właśnie takich jakichś dużych nazw. Tak więc nie wiem, czy dobrze w ogóle będę mówiła, ale na pewno jestem w Potterheads, czyli fanach Harry'ego Pottera, Arianators, czyli Ariany Grande, też bardzo lubię zespół Queen, tylko nie wiem, czy ich fanklub się jakoś konkretnie nazywa, więc wybaczcie mi, jeżeli nie wiem. I to tyle chyba tak, co mi przychodzi teraz na myśl. Kolejne pytanko, wydaje mi się, że czwarte, jeżeli dobrze liczę, nie jestem pewna. Jaki jest Twój ulubiony kolor? I tak w zasadzie to bym powiedziała, że czarny i biały, ale mój nauczyciel plastyki zawsze mnie uczył, że to nie są kolory i nie można ich do tego zaliczać, tak więc nie mogę tak Wam odpowiedzieć. I wydaje mi się, że To jest niebieski i pudrowy róż, nie takie bardzo ostre róże, bo nie podobają mi się takie kolory po prostu. Bardzo lubię pudrowy róż, jest taki delikatny, dziewczęcy, ale odcienie niebieskiego też są przepiękne. Tak więc wydaje mi się, że to są moje ulubione kolory. Kochani, kolejne pytanko to jakie jest Twoje marzenie? I marzenia się tak naprawdę dzielą na takie osiągalne i nieosiągalne i z tych osiągalnych, które bym mogła Wam tutaj wymienić, które mogę Wam zdradzić, bo wiecie, część rzeczy lepiej zachować zawsze dla siebie, to na pewno jeżeli chodzi o YouTube'a, to rozwinięcie się tutaj, zyskanie większego grona takich wspierających się osób, z którymi mogłabym stworzyć taką naszą małą rodzinkę, bo staram się na tym YouTubie i wiecie, nie po to tutaj jestem, żeby osiąść w tym miejscu, chciałabym się cały czas rozwijać. A jeżeli chodzi o jakieś inne marzenia, to teraz bym chciała dobrze napisać egzaminy ósmoklasisty, żeby dostać się do dobrej szkoły, bo wiecie, to jest jednak moja przyszłość i zależy mi też na tym, żeby się rozwijać dalej, nie tylko tutaj na YouTubie, ale też w szkole. Chciałabym bardzo zwiedzić trochę świata, bo to jest naprawdę świetne i moim zdaniem podróżowanie to jest coś fantastycznego. Chciałabym po prostu być kiedyś taka w 100% szczęśliwa i spełniona i nie żałować niczego, przeżyć tak naprawdę to życie, bo mam je tylko jedno i chciałabym je właśnie przeżyć na 100%. Więc to są takie marzenia, które mi w tym momencie przychodzą do głowy. Kolejne pytanko, które dostałam, czyli co lubisz robić w wolnym czasie? I słuchajcie, jeżeli chodzi o spędzanie mojego wolnego czasu, to ja w miarę możliwości naprawdę uwielbiam spotykać się z moimi przyjaciółmi, z moimi znajomymi ze szkoły, ale musicie wiedzieć, że ja na przykład mieszkam w innym mieście niż ty, w którym chodzę do szkoły i w którym mam większość tak naprawdę moich znajomych, co się wiąże z dojazdami, a teraz jeszcze przy sytuacji pandemii jest tym wszystkim coraz ciężej, tak więc mam trochę ukrócone możliwości, ale jeżeli tylko mogę, to uwielbiam się z nimi spotykać. Uwielbiam też oglądać jakieś filmy, seriale, coś w tym stylu, pograć sobie czasami w Simsy bądź w Minecraft, albo po prostu trochę poleniuchować z moim pieskiem. I to są tak naprawdę sposoby mojego spędzenia wolnego czasu. Oczywiście czasami wpadnie coś jeszcze. I to tak naprawdę u mnie tak wygląda. Kolejne pytanko, które dostałam, czyli jak byś chciała mieć na imię? I słuchajcie, może jeszcze na początku zaznaczę, że ktoś jeszcze nie wie, nie domyślił się po nazwie kanału, mam na imię Iga. I jeżeli chodzi o moje imię, to jak byłam młodsza, to w ogóle zupełnie, zupełnie mi się nie podobało. Byłam strasznie zła na rodziców, że mi takie imię dali. Uważałam, że w ogóle mnie skrzywdzili, ale teraz już zaakceptowałam je po prostu i nawet całkiem mi się podoba, nie zmieniłabym go na pewno, bo za bardzo się do niego przyzwyczaiłam. Ale jeżeli miałabym sobie wybrać jakieś inne imię, to bardzo podoba mi się taka trójka, czyli Nadia, Lena i Maja. I to są imiona, które mogłabym dać moim dzieciom, jakbym miała córeczki. Tak więc Nadia, Maja i Lena to są takie trzy imiona. Następne pytanko, przy którym mogę się troszeczkę bardziej rozwinąć, czyli czy bałaś się hejtu, jak dołączyłaś na YouTube'a?
I słuchajcie, część twórców Wam może powiedzieć, że nie bało się, zupełnie się tym nie przejmowało, ale ja będę szczera i powiem, że strasznie się bałam hejtu, jak dołączałam na YouTube'a. Najbardziej się bałam hejtu ze strony jakby osób, które znam, bo jakieś takie randomy z internetu to nie jest aż tak bardzo bolesne, jak ktoś, wiecie, Wam bliski, albo po prostu klasa będzie się z Was naśmiewała z tego powodu, więc bardzo się bałam hejtu. Kolejne pytanko, czyli lato czy zima? I słuchajcie, w ogóle się nad tym nie zastanawiałam ani przez sekundę. Ja zdecydowanie wybieram lato. Nienawidzę zimy i nienawidzę jesieni. To są moim zdaniem dwie najgorsze pory roku. Nie mogę się już doczekać wiosny i lata. Dla mnie zima ma też ten magiczny urok tylko jeżeli chodzi o grudzień, adwent, kiedy odlicza się do świąt Bożego Narodzenia i wtedy wszyscy wyczekują śniegu. Ja też należę do tego grona osób, ale dla mnie na przykład po świętach ona może już sobie iść, może się już zaczynać wiosna, bo ja po prostu uwielbiam ciepełko, wakacje, długie dni, kiedy jest przez bardzo długi czas jasno i po prostu nie lubię zimy. Kolejne pytanko, czyli czy twoi rodzice lub mama, tata od razu zgodzili się, żebyś miała kanał na YouTubie? I od razu Wam mówię, że nie, że musiałam na ten kanał na YouTubie sobie troszeczkę poczekać, wyrobić wystarczające zaufanie, ponieważ jednak to jest duża decyzja i to jest duży krok, ponieważ to, co publikuje się w internecie, raczej już z niego nie znika. I zawsze te błędy mogą wrócić do Was w przyszłości, więc staram się być świadoma tego, co publikuję tutaj, w miarę odpowiedzialna i teraz jestem na tyle dojrzała, tak mi się przynajmniej wydaje, żeby właśnie świadomie te decyzje podejmować. I w sumie jestem wdzięczna moich rodzicom za to, że kazali mi jednak troszeczkę poczekać, chociaż mój tata nie jest zadowolony z tego, że nagrywam dla Was na YouTubie, to raczej moja mama się na to zgodziła, tata się dowiedział troszeczkę po fakcie, no ale jestem tu, gdzie jestem i tata się już dowiedział i w miarę to akceptuje, ale nie jest z tego zadowolony, tak więc jeżeli tata to ogląda, to bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Boże, tata mnie za to zabije. Kolejne pytanko, czyli czy masz rodzeństwo? Słuchajcie, ja rodzeństwa nie mam, jestem jedynaczką, ale zawsze chciałam mieć tak naprawdę rodzeństwo, chociaż teraz po 14 latach bycia jedynym dzieckiem rodziców mogłoby być troszkę ciężko, ale tak naprawdę to zawsze chciałam mieć brata albo siostrę, mieć z kim spędzać jednak czas. To jest moim zdaniem fajne, chociaż ma też oczywiście minusy, są też plusy, jak we wszystkim tak naprawdę, ale rodzeństwo chciałabym mieć. Kolejne pytanko, czyli od ilu lat zaczęłaś się malować? Słuchajcie, ja się na co dzień zazwyczaj nie maluję, na przykład teraz jestem bez makijażu, w większości filmów tak naprawdę jestem bez makijażu i tak nie maluję się do końca, czasami zrobię sobie jedynie korektor, tusz do rzęs i błyszczyk ewentualnie, błyszczyk najczęściej tak naprawdę.
Ale zazwyczaj się nie maluję, bo jestem zbyt leniwa. I na przykład jak wstawałam do szkoły, to starałam się wstawać jak najpóźniej się tylko da i po prostu już nie miałam czasu, żeby się pomalować. Maluję się tylko na takie większe okazje, większe wyjścia, ale jeżeli chodzi o to, kiedy zaczęłam właśnie tak częściowo się malować, to była 7. klasa, czyli miałam 13 lat. Tak chyba dobrze mówię, tak mi się wydaje, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, więc miałam 13 lat. I mamy pytanko o ulubionego youtubera, czyli jaki to twój ulubiony youtuber? I słuchajcie, ja nie mogę też znowu wymienić tutaj jednego, bo się nie zmieszczę po prostu. Jeżeli chodzi o takich moich ulubionych twórców na YouTubie, to wydaje mi się, że to jest True Beauty, Julia Machunik, Paulina Kobus, oglądam też czasami właśnie Mele Modele oraz ekipę Friza i Ania Vlog, która niestety ostatnio z YouTube'a odeszła i jest mi przez to smutno dosyć, bo naprawdę lubiłam jej filmiki, no ale podjęła taką decyzję, więc jej nie podważam i to są właśnie chyba moi ulubieni youtuberzy, których właśnie oglądam.
Kolejne pytanko.
Pytanko, czyli masz jakąś inspirację, na której się wzorujesz przy robieniu filmików i czy ona jakoś zmotywowała Cię do tego nagrywania na YouTubie? I słuchajcie, nie mam takiej swojej inspiracji. Jeżeli u kogoś mi się coś podoba i widzę, że to jest w miarę kreatywne, to właśnie inspiruję się tym i staram się dodać coś od siebie, ale żeby mieć taką właśnie konkretną inspirację, przy której się wzoruję, to raczej nie. A jeżeli chodzi o motywowanie do nagrywania na YouTubie, to po prostu w miarę jak oglądałam filmiki, to strasznie chciałam być tak jak te wszystkie twórczynie i teraz właśnie tutaj siedzę i nagrywam dla Was własny filmik, tak więc jakoś do tego doszłam.
Kolejne pytanko.
Czyli pytanko o mój ulubiony napój. I słuchajcie, jeżeli chodzi o mój ulubiony napój, to nigdy się nad tym tak do końca nie zastanawiałam, szczerze mówiąc. To co piłam, to piłam, ale żeby mieć coś ulubionego, to raczej nie. Ostatnio staram się przekonywać do wody, chociaż to nie będzie raczej mój ulubiony napój, ale jest coraz lepiej, robię postępy. Lubię na pewno pić soki, też czasami zdarza się wypić coś gazowanego, tak jak Coca-Cola, coś w tym stylu, ale jednego ulubionego napoju nie ma.
Pytanko,
Czyli masz jakieś zwierzę. Słuchajcie, tak, mam zwierzaczki, mam pieska, Akselka, którego już doskonale znacie, kotka Dile. I widzieliście go chyba w jednym odcinku, to była poranna rutyna i jeszcze mam króliczka Lulusia.
słuchajcie.
Pozostajemy sobie w klimacie zwierząt, bo kolejne pytanie również ich dotyczy, czyli jakie chciałabym mieć zwierzę? Słuchajcie, na pewno chciałabym mieć jeszcze jednego pieska i wydaje mi się, że jak będę już mieszkała sama, to wezmę jakiegoś pieska ze schroniska, tak mi się właśnie wydaje. I takie moje nierealne raczej marzenie, chociaż można sobie kupić, ale to jest dla mnie za duża odpowiedzialność, czyli chciałabym mieć małpkę. Ale raczej małpki nigdy nie będę mieć.
Kolejne
Pytanko, czyli kim chcesz być w przyszłości? Słuchajcie, Strasznie podoba mi się zawód stewardessy. Jest to zawód, który wiąże się też z ogromną odpowiedzialnością, ponieważ dba się o bezpieczeństwo pasażerów, ale po prostu chciałabym być bardzo stewardessą w samolocie. No i mam nadzieję, że uda mi się kiedyś ten cel osiągnąć i zostanę stewardessą i będziecie mogli ze mną latać samolotami. Kolejne pytanko, czyli skąd pomysł na nagrywanie?
I właśnie
Słuchajcie, u mnie pomysł na nagrywanie wziął się stąd, że jak byłam mała, oglądałam dużo youtuberów i zawsze chciałam być tak jak oni. Muszę Wam powiedzieć, że nagrywałam mnóstwo filmików sama dla siebie do telefonu, później je usuwałam. No i w końcu udało mi się zrealizować swoje marzenie i po prostu nagrywam teraz dla Was filmy, z czegoś po prostu bardzo, bardzo cieszę.
kochani,
Kolejne pytanko, czyli czy planujesz zmienić coś w swoim wyglądzie? I tak, planuję zmienić coś w swoim wyglądzie, nawet niedługo czeka nas pewna zmiana. Oczywiście będę Wam wszystko na bieżąco relacjonowała, ale na razie nie będę Wam zdradzała, o co tak naprawdę chodzi. Czy planuję zrobić sobie tatuaż?
chodzi.
Słuchajcie, chciałabym mieć strasznie tatuaż, ale ze względu na moją pracę stewardessy raczej w wielu liniach lotniczych tatuaże nie są do końca wskazane, a nie chciałabym zmarnować sobie kariery tak naprawdę przez jakiś, wiecie, głupi tatuaż, tak więc tatuażu na razie nie planuję sobie zrobić, chociaż bardzo bym chciała i trochę nad tym ubolewam, ale jestem w stanie się poświęcić dla swojego wymarzonego zawodu.
Kolejne
Pytanko, czyli czy mam konto na TikToku? Słuchajcie, mam konto na TikToku, tylko że nad nim nie nagrywam. Po prostu moje konto służy mi do tego, żeby te TikToki oglądać, zapisywać sobie, wysyłać znajomym, ale na TikToku nie nagrywam. Może w przyszłości zacznę, ale na pewno się z Wami tym podzielę, powiem Wam o tym, bo wtedy mogłabym po prostu zwiększyć grono swoich odbiorców, bo na TikToku jest jednak łatwiej się wybić niż na YouTubie, ale TikToka takiego, gdzie bym nagrywała, nie pytanko, czy sprawdza mi się iPad.
posiadam.
I słuchajcie, iPad naprawdę mi się świetnie sprawdza, montuję na nim, korzystam na nim z e-lekcji, już tak naprawdę przestałam używać laptopa, tylko jeżeli chodzi o informatykę i jakieś właśnie prace na nią. Właśnie wtedy korzystam z laptopa, ale w większości po prostu korzystam z tableta, bo jest mi tak po prostu najwygodniej. Łapię, otwieram i mam wszystko gotowe, mam tutaj wszystko w jednym miejscu. I naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona i bardzo się cieszę, że go po prostu kupiłam. Kochani, przebrnęliśmy już przez wszystkie pytanka, które tak naprawdę dla Was dzisiaj przygotowałam. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i zadajcie pytanka do kolejnego Q&A. I jeszcze raz bardzo dziękuję i pa pa!